Halo, halo, z tej strony Dziadzio, to jest kolejny film na moim kanale i słuchajcie, moi kochani wnuczkowie, zostawiacie naprawdę bardzo dużo łapek w górę. Dlatego mamy dla was tutaj takie wyzwanie, bo patrzcie, dzisiaj wybraliśmy imiona dla tych dwóch gagatków. No i oczywiście zapisałem kolejne osoby w tablicy wnuczków. Także teraz pamiętajcie, 1000 łapek w górę to jedna osoba na tablicy wnuczków więcej. Także widzowie moi kochani, w dzisiejszym odcinku zostawcie 3000 łapek w górę i macie dokładnie tyle czasu, aż dobiegnę do tego golema i dam mu kwiatka. Masz kwiatka? No, i zostawiliście łapkę w górę, mam nadzieję. No, a teraz moi kochani widzowie, najpierw to udamy się do mojego domku, no bo dzisiaj budujemy ogólnie budę dla Pimpka. Bo ja tak napisałem wam macie na YouTube takie coś jak karta społeczność. No i w karcie społeczność napisałem wam, moi kochani widzowie, chcecie budę dla Pimpka, czy może farmę Muciek, nie? No napisaliście mi, dziadzio, my chcemy budę dla Pimpola. No to będziecie mieć budę dla Pimpola. Ale teraz opatrzcie, pierwszą nowość, którą w ogóle zrobiłem. Mam se lodówkę normalnie, klikam go i dostaję o mięsko. No, także moi kochani widzowie, tutaj macie jeszcze starych, tutaj moich kochanych wnuczków. A w tym miejscu mamy kolejnych czterech nowych wnuczków na tablicy. Ale od razu widzowie, bo to mi się bardzo nie podoba. Czemu jak wy się nie dostaniecie na tablicę wnuczków w tym odcinku, to mnie wyzywacie, co? Ja też mi jest przykro, bo ja naprawdę chcę, abyście mogli uczestniczyć w tej serii. Naprawdę, bardzo mi na tym zależy, aby to tobie widzu, było na serduszku fajnie i byś tak się mógł poczuć, że jesteś na tablicy wnuczków. Jak się nie dostaniesz dzisiaj, no to dostaniesz się pewnie następnym razem, no. No widzowie moi kochani, tak się nie robi, bo mi potem przykro, jak mnie jeden z drugim wyzywa, że dziadzio, jesteś głupi, dziadzio jest głupi, no to jak dziadzio jest głupi, to czemu dziadzio ma tak robić, no? Także moi kochani widzowie, tam, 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 ba! Dzisiaj dodaliśmy 4 osoby, jest Klauducha, wymyśliła ona Stasiu, jest Artur Jakubiak i no, on też wymyślił Stasiu. I właśnie, bo sprawa jest taka, wiele osób mówiło, że dziadzio Geralt, ale ja tak patrzyłem, no to czemu wy mówicie Geralt, jak Wojan ma Geralta normalnie u siebie w swojej tej, no tej serii Minecraftowej, a my nie możemy kraść ludziom nazwy. Jak się dowiedziałem, że Wojan ma Pimpka, to też mi się zrobiło tak troszeczkę głupio, ale no co, no Pimpek to Pimpek, no Pimpola nie oddam. Także pamiętajcie, Musimy postawić na oryginalność, nie? No i dlatego wybrałem nazwy Stasiu i Jasiu. Klauducha napisała Stasiu, a Artur Jakubiak też, a tutaj Olek napisał Jasiu, no i Lil Deda Games też napisała Jasiu. No, także dziękuję wam wszystkim za piękne nazwy. A właśnie, mamy tutaj dwie nazwy, idziemy je szybko nazwać. No i będziemy budować budę dla Pimpola. A tak jeszcze właśnie, widzowie, bo musimy przecież zmienić mapę. Ej, a widzicie, tam to jest to czerwone? My może się tam udamy kiedyś, bo takie czerwone to ja nie wiem, co to może być. To cześć, Pimpek! Dobra, widzowie moi kochani, teraz pójdziemy sobie, a jeszcze jedno, tutaj będzie buda dla Pimpola. Tutaj stwierdziłem, że sobie ją zbuduję, no i będzie fajowo. Tutaj mamy nasze mućki, zobaczcie, jak się nasza farma rozrasta, a tutaj w ogóle jest jakiś inny płot, ale to chyba moja wina. Dobra, matatunera jak zwykle nie ma. Jak zwykle matatura nie ma na serwerze. Nie wiem czemu. O, to jest jakaś skrzynka. A, pusta, no dobra. A właśnie, kolejną rzeczą, którą zmieniliśmy, no to jest to. Patrzcie, bo ja tak sobie myślę, no halo, halo. Przecież tutaj też mamy wioskę, nie? No tylko jest jeden domek taki na krzyż może, ale tutaj fajnie byłoby coś rozbudować. No to musimy zrobić jakieś przejście i zrobiłem tutaj przejście. Także muszę zrobić jeszcze tutaj ścieżkę. Oj, tu mi się postawiła jakaś pochodnia. Oj, tu też. I mamy ścieżkę, no i mamy już takie kolejne wejście. Możecie napisać, widzowie, w komentarzu, czy wam się to wejście podoba. No i dobra. W ogóle, widzowie, zostawiacie naprawdę bardzo dużo też komentarzy, przez to dziadzio ma naprawdę dużo do czytania. O, tutaj już pewnie widzieliście, troszeczkę ratusz jest więcej zbudowany, no ale no matatuner musi mi pomóc, ja się boję wysokości, ja na wysokościach... Nie wiem, czy to słyszeliście, widzowie, ale u tego alchemika coś się normalnie nienormalnego dzieje w tym domu. Dobra, czyli to będzie Jasiu, halo? Ha! Ha! Cześć, golem Jasiu! No i będzie golem Stasiu. Cześć, Stasiu! A, mamy Jasiu i Stasiu. Wiecie, dlaczego wybrałem te imiona? Bo się fajnie rymują, a ja lubię, jak coś się rymuje. Na przykład daj mi tą skrzynię, bo postawię dynię. O, na przykład, tak może być, dokładnie. Dobra.
Widzowie moi kochani, ciemno się troszkę robi, także pójdziemy może szybko jakoś tam zaspankować w ogóle. U tego alchemika to nic podobno, to nic u niego tam podobno nie ma, bo alchemik w ogóle, widzowie mi tam pisaliście, no ale skoro jest zamknięte, no to alchemik tam nie wejdzie. No widzowie moi kochani, alchemika na razie nie ma, on się gdzieś przeteleportował. No i kolejną rzeczą, nie wiem, czy on tam jest. A, nie ma. Pisaliście mi, że to nie był żaden szpieg. Ach, widzowie, widzowie. Wy nawet nie wiecie, pod czym alchemik się może ukrywać. Ja wam nawet bym nie ufał, jak zobaczycie pieska, który się nazywa Pimpek, to może to być alchemik w innej postaci. On normalnie umie się we wszystko zamienić, także nie ufajcie nikomu. A ja teraz idę spać. Dobranoc. No widzowie, powiem wam, że noc była bardzo smaczna. Zobaczcie, ja w ogóle mam jakoś niepoukładane w tym ekwipunku moim. To już tutaj będzie trzeba powolutku zmieniać. Teraz przemyślmy, co będziemy potrzebować do budy dla Pimpola. Zacznijmy może od tego, że fajnie by było, jakby Pimpol miał ciepło w pupę, nie? No to musimy znaleźć jakąś, na przykład, pszenicę. Co mi mućkasz, krówą, no? Ja gadam z widzami, a ty mi mućkasz tylko! Nie mućkaj! No i co teraz ty będziesz mi mućkać? No, co za okropne krowy. No i co wzięły się na mnie normalnie, no nie wiem. Dobra, kochani, pozbieramy trochę może pszenicy. No bo pszenica się nam bardzo przyda, bo zrobimy snopy siana. I wtedy Pimpol będzie miał, no, ciepło w pupę i nie będzie narzekał. Dziadzio, wpuść mnie do domu, bo deszcz pada. O, widzicie, to są mieszkańcy wioski. Halo? Dzień dobry, Zdzisławie, zagłosujesz na mnie w wyborach? Tak? No i gitara. Właśnie, widzowie, jeśli jesteście się w tym momencie, w tym filmie, napiszcie w komentarzu dziadzio burmistrz. Tak, bo wtedy będę miał więcej szans, żeby zostać burmistrzem. No, bo niedługo będą wybory, ale najpierw trzeba będzie ukończyć ten, jak to się nazywa? Ukończyć ten ratusz, co nie? No i właśnie, widzowie, bo my mamy ten taki wyzwanie, to jak ja pytałem Matatunera, to się nazywa challenge chyba. Wbijamy 10 tysięcy subskrypcji do 20 czerwca. Także jak wbijecie, to będzie oj, oj, oj. A może byście chcieli Koszulki Dziadzio Minecraft. Jeśli byście chcieli koszulki z dziadziem, no to napiszcie w komentarzu, to może pogadam z Matatunerem, czy by czasem nie chciał na przykład zrobić jakiejś tam koszuleczki i wtedy widzowie moi mogliby być w koszuleczce dziadzio Minecraft. Także widzowie moi kochani, zebraliśmy tutaj właśnie pszenicę. Trzeba jeszcze zasiać sobie tutaj nasionka, no bo jak zasiejemy nasionka, to wyrośnie nowa pszenica, no i będzie super. No, w ogóle tak się cieszę, że mogę sobie z kimś normalnie pogadać, naprawdę. Jak wy piszecie mi tyle ładnych komentarzy, no to ja naprawdę jestem naprawdę. Czemu ciągle mówię naprawdę? Dziadzio, nie mów naprawdę. Musicie mi pisać, żeby nie mówił ciągle naprawdę. Odłożymy sobie tutaj brakujące nasiona. Jak widzicie, mamy tutaj jeszcze więcej pszenicy, ale to jest pszenica dla głodniaków, bo na przykład przyjdzie taki matatuner sobie z wyprawy i takie: Ej, dziadzio, masz może jedzonka? A ja do niego: matruner, masz jedzonko przy farmy. O, dzięki dziadzio, jesteś super, wygrasz wybory. No to wtedy on idzie, bierze i ma normalnie jedzonko ze skrzyneczki. No i zrobimy sobie teraz tutaj baloty. Baloty siana takie 4, myślę, wystarczą. A z reszty zrobimy sobie chlebusiek. Mamy chlebusiek, mamy chlebusiek, no to super, jak mamy chlebusiek, no to jest super. Zniszczymy sobie może te dwa kwiatuszki. I te będziemy potrzebować zniszczyć. Oj, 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 coś tutaj się zepsuło, tutaj mam siekierę. Będziemy potrzebowali zniszczyć te drętwo tutaj. No bo te drętwo po prostu no nie pasuje, ono musi być normalne, nie? Dobra, cyk. O nie, kwiatki mi się popsuły. Halo, tak jest dobrze? Nie, zrobimy odwrotnie, zrobimy tak. Halo. Tak i tak. Zepsułem. Tak. I tak. No i super. I teraz będziemy potrzebować w ogóle troszkę kamienia, ale tego bruku. No bo potrzebujemy zrobić tą budę, nie? No to budę zrobimy po prostu z bruku, no nie jesteśmy jeszcze jacyś bogaci, żeby robić jakieś nie wiadomo jakie budy, nie? No wiecie, o co chodzi, widzowie, wiecie, o co chodzi. Weźmiemy może jeszcze drętwo. Szybko tutaj wiem, że tam nie poskładałem, ale ja to dam radę. Ja posprzątam, ja poskładam. Dobra, mamy cyk. O nie, zapomniałem, że tutaj musi być. Cyk, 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 cyk. No i zrobimy tutaj okienko.
Cyk. No i teraz patrzcie. Cyk. No i zrobimy teraz cyk. Jeszcze tutaj tak samo. Zrobimy tak. I tak. No i powinniśmy jeszcze wyżej, ale niestety, no zaraz mi się siekiera, o, zniszczyła mi się siekiera, to muszę łapką sobie zbić, no niestety. Zbijemy sobie łapką, żeby mieć więcej drewna i żeby po prostu te liście mi nie przeszkadzały tak mocno, jak przeszkadzają. No a przeszkadzają i nie będę mógł zrobić dachu dla mojego pimpka. Dobra. Oj, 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 zapomniałem, że my tutaj mamy, no cóż, dobra. Trzeba będzie sobie jakoś poradzić, Pimpek będzie tu sobie siedział normalnie. Tak o, wiecie co, kochani widzowie moi, ja pójdę zrobić też może jakąś siekierę, żeby wiecie, gdzie ja mam? O, tu mam, dobra. To zrobimy sobie siekierę i będziemy mogli zebrać więcej drewna. Mając więcej drewna, będziemy mogli zrobić lepszy dach. No to dobra, idziemy sobie teraz zebrać, no, tego drewna, takiego, no. I dobra, zbierzemy go tyle, ile możemy, żeby zrobić super dach. No to dobra, halo, cyk, cyk, dobra, i się muszę pocalić, hopsa, hopsa. I robimy raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, cztery. Nie no, zabrakło mi jednego. Ale to było, no niefajne. Co to w ogóle? A ja tutaj stałem. Oj, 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 ale fajne, dobra. Potrzebuję jednego drętwa. Dwóch nawet drętw, dobra. Dwóch drętw potrzebuję. Oto weźmy, zniszczmy to drzewo. Pamiętajcie, że jak niszczycie drzewa w Minecrafcie, to żeby zasadzić dwa kolejne. No bo wiecie, drzewo to jest coś takiego, no że no czasem może nam na przykład zabraknąć, a wtedy to nie fajnie. Dlatego pamiętajcie, jak niszczycie drzewo, to żeby zawsze pamiętać o tym, by... A nie, nie podoba mi się tak, żeby zawsze posadzić dwa kolejne. Dobra, wiecie co, ukradnę może to, bo mi się nie będzie chciało zebrać. Matatuner pewnie nie zauważy, ślepota jedna z niego. No i cyk, i tutaj damy sobie szybę, znaczy to jest szkło. I tutaj bym dał, widzowie, może furtkę. Co by na to, żebym zrobił tutaj jakąś furteczkę? Nie będzie chyba żadnych furteczek tutaj. No zobaczymy, zobaczymy. Może będę miał tu. No niestety. Dobra, to zrobimy sobie na szybko furteczkę, widzowie, żeby, wiecie, Pimpol miał po prostu miejsce, no, gdzie może sobie pospać, gdzie może sobie posiedzieć, no wiecie, widzowie kochani. O nie, tak się nie robi furtki, furtkę się robi odwrotnie, no bo wiecie, ja jeszcze nie umiem grać tego Minecrafta tak doskonale, dlatego się troszeczkę będę gubił, ale spokojnie, ja dam radę.
Ja jestem dobrym graczem w Minecraft. No i super. I teraz może damy tutaj jeszcze cobblestone. Cyk i cyk. No i chyba mamy zrobioną, widzowie, budę dla Pimpka. No mi się mega podoba. Pimpol, chodź tutaj. Idziemy do budy, już nie będziesz mi tutaj w domu szczekał, ho. Musimy odejść kawałek, bo... O właśnie, Pimpol, dobra. Chodź, Pimpol, za mną. Pimpol. Chodź tutaj. Idziesz? No, idzie, kochany piesek, no tutaj. I teraz siad. Ha, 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 ha. Dobra. Dobra, widzowie, a teraz dla wytrwałych, bo jak pewnie wiecie, widzowie, że no nie mówiłem nic o tablicy wnuczków w dzisiejszym odcinku, dlatego, że nie każdy ogląda mój film do końca. Dlatego teraz, kochani moi, każdy, po prostu napiszcie, jaki kolor smyczy dla Pimpka byłby idealny, a ja wybiorę sobie tyle komentarzy, ile będzie łapek w górę. 3000 łapek w górę to jeden komentarz więcej, pamiętajcie, pamiętajcie. No i wtedy będziecie na tablicy wnuczków, a to był taki, wiecie, myk, haha, no bo nie każdy ogląda mój film do końca, ale teraz, widzowie, na końcu powiedziałem, co zrobić, żeby być na tablicy wnuczków. Piszecie normalnie smycz, będzie 3000 łapek w górę, to dziadzio się uśmiechnie. <laughs> I dziękuję, do następnego razu, papa, pa, zostawcie suba.